Cześć, tutaj MP7, a to jak poradzić sobie z komputerem, jeśli przychodzi do Was pewna pani i komputer ciągle zaczyna dzwonić. Więc naciśnijmy na komputer. Nasz kolega jest trochę nerwowy. Pani mu się spodobała. A on sobie o tym marzy. Szczerze nie grałem w tą grę, więc za bardzo wiem, o co chodzi, no ale naciśnijmy sobie to. Dwa noże, assassin. <laughs> Jak assassin. Chodzi w podstawówce pewnie na szermierkę. Dobra, mamy 2 punkty z 12. Może to być trochę dłuższy odcinek, może być podzielony, jeszcze nie wiem. Ale postaram się, żeby było tylko w jednym. Wezmę sobie.
Okay, I got 3 or 7 things and things to talk about.
I komputera nie ma. Jak chciałem. Chciałem się podoba. Szafeczka. O, sam świadeczek. Coś no pięknie. Dziura w oknie. Nie, jest dobrze. Dobra, tu mamy rybkę, też się grają. A czemu by nie? Taniec. O.
Bez podglądu, bez miejsca. Ja się zgadzam. No i na po. Szczerze, to jest poradnik, jak zniszczyć swój laptop w pracy. Mam 8 punktów, kurczę, szybko dosyć. Ech, pani lubi takich mężczyzn, no nie wiem. Nie rozumiem tej wiadomości, szczerze. Patrzmy z czegoś.
Okay.
Nie wiem, co tam jest za. Nie, dobra, to już było, więc zrobię cięcie. Coś zrestartowaliśmy grę. Więc dzięki za oglądanie, to taki nietypowy poradnik. Tak, będzie może link do strony w opisie. Jak nie, to po prostu wpiszcie sobie. Macie tutaj, mam kilka filmików z tego to Whack Your Computer.
Okay.
I to wam wyskoczy. Więc no co. Ostatnia rzecz, która jest najłatwiejsza. No i cześć, zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. Siema.